Siema, witajcie. Jestem Romek, co ma na przedmieściu domek. A no i nawiązując do tego domku, mam dosyć mieszkania przy większym mieście, a że uzbierało mi się trochę oszczędności, to też postanowiłem poszukać jakiegoś siedliska na wsi, które wymaga remontu i przywrócenia do życia. Chciałbym kupić coś klimatycznego z jakimiś zabudowaniami, niekoniecznie z polem uprawnym, aczkolwiek jakby było, to będzie to dodatkowy atut. Znalazłem na tą chwilę w ogłoszeniach dwa ciekawe obiekty. Jedno to takie trochę opuszczone gospodarstwo rolne wraz z maszynami oraz ziemią uprawną, jednak cena jest dość wysoka, a drugie to trochę nowsze zabudowania z domem bez działek uprawnych oraz sama w sobie działka jest dość mała, bez żadnych maszyn, ale z kolei cena jest dość atrakcyjna. Na razie nie podejmę chyba decyzji, z uwagi na to, że jak widzicie, mamy zimę, a no i to też nie uda mi się obejrzeć dokładnie, bo śniegu nawaliło jak głupie. No ale jakieś pojęcie będę już miał. A no i bo nie przedstawiłem. Jadę sobie swoim poldolotem. Polonez został odziedziczony po rodzicach. Ojciec zakupił go jak był młody, no i szkoda było mu go złomować. A jako że ja trochę się takimi tematami interesuję, to przywróciłem go do stanu fabrycznego i mega teraz cieszy w takim stanie. Tak więc z całą pewnością zobaczycie u mnie więcej tego typu sprzętów z tamtych lat. No ale zanim to nastąpi, to trzeba by coś kupić. Tak więc jedziemy sobie pooglądać, co tam jest do sprzedania, no i zobaczymy co i jak. Generalnie pomyślałem sobie, że po prostu zacznę to dokumentować, a potem sobie zdałem sprawę, że przecież trzeba by te wszystkie nagrania gdzieś magazynować. No to mówię, przecież mógłbym to wrzucać na YouTube'a. Kto będzie chciał oglądać, to będzie oglądał, a ja będę miał pamiątkę. No ale jak już ktoś to ogląda, to może na zachętę zostawisz łapkę w górę i komentarz? Tak, abym widział, co o tym myśleć. Ja się spodziewam, że po pierwszym filmiku, w dodatku z oglądania czegoś, co nawet jeszcze nie jest moje, to ciężko to ocenić. No ale możecie się chociaż wypowiedzieć o stylu, o moim gadaniu, czy jakościowo jest ok, no i tak ogólnie, czy chcecie więcej odcinków. Na ten moment nie mam pojęcia co i jak, kiedy by się odcinki pojawiały i w jakiej częstotliwości, bo to zapewne powychodzi w praniu. Tak więc nic nie sugeruję ani nie obiecuję. Zobaczymy jak będzie. No i dojechaliśmy praktycznie. Z daleka już widać w garażu stoi jakiś stary kombajn chyba, ale nic. Zostawiam tutaj Poltka i idę się przejść. Obie nieruchomości są niezamieszkałe i dogadałem się z agentem od sprzedaży, że mam wejść i sobie pooglądać. Tak więc ruszamy. Tu tej bramy nawet nie będę próbował otwierać, bo tego białego szajsu jest tyle, że się jej nie ruszy, ale widziałem na zdjęciach dalej furtka była, więc tamtędy się wejdzie.
No i nie pomyliłem się, kombajn zbożowy. Jak się nie mylę, to jest to jakiś Massey Ferguson. Generalnie nie mam pojęcia, jakie maszyny tutaj będą, bo na zdjęciach wszystkie były zamazane, więc nie wiem, czego się spodziewać. No ale ten sprzęt tak na pierwszy rzut oka wydaje się być całkiem, całkiem. Musiałem zrobić cięcie, bo mi kamerka spadła w śnieg, no i sami wiecie. Fajnie wygląda ten garaż, taki niewielki warsztacik by tam szło wykombinować. A tutaj jakieś pierdoły i chyba wygląda to coś po prawej stronie jak mały kurnik. Ciężko to ocenić tak na 100% w tym śniegu. Tutaj jeszcze przyczepa jakaś. Całkiem ładnie wygląda. Kultywator też niczego sobie. O, jest i kolejna przyczepa, ta chyba gorsza trochę, bo jakaś taka uszczelniana. Bardzo proszę państwa, jest i on. Ciągnik Ursus z tego co widzę. Tak jest. Ursus C330 w bardzo ładnym stanie z tego co widzę. I maszyny, ale to ich nie będę na razie omawiał. Na duży plus, że większość stoi pod dachem, a nie pod chmurką. No i patrzcie, jest kolejny ciągnik. Ten na pierwszy rzut oka też w ładnym stanie stoi. Piękna zielona czterdziestka, o ile się nie mylę. I w dodatku wygląda na oryginalną, z kabiną orzeszkiem, a to już powoli rzadkość, bo sporo ludzi wymienia je na inne, bo te są małe, głośnie i niewygodne. Ale mi tam się podoba. No ale co tam znaczy zdanie osoby, która jeździ starym polonezem? Dobra, tu mamy kolejny budynek gospodarczy. Wygląda jak jakaś obora i w dodatku wygląda na nieco nowszą lub odremontowaną względem pozostałych budynków. Ale to, co najpiękniejsze, to tutaj. Co prawda nie o tej porze roku, ale wyobraźcie sobie ten widok tutaj w maju, jak wszystko kwitnie, na polach zielone zboża, żółty rzepak, no przepiękne miejsce. Normalnie chyba się powoli zakochuję. Bardzo mi się tutaj podoba. Okej, lecimy dalej. Tu stoi, widzę, jakaś maszyna, ale nie mam pojęcia co to, więc jeśli w ogóle ktoś ogląda to w tym momencie i wie co to może być, to napiszcie mi proszę w komentarzu co to jest i do czego służy. Tam w oddali jakiś sąsiad mieszka, ale sądzę, że nie przeszkadzałoby mi to. Tu pod wiatą stoi presa i jakiś rozrzutnik, ale wizualnie dość sfatygowany, no ale w sumie nie ma się co dziwić, jak sama nazwa mówi. Dobra, to zobaczę sobie jeszcze na szybko, czy budynki mają pootwierane drzwi, a w międzyczasie powiem, co myślę o tym podwórku. Wydaje mi się na ten moment, że jest to bardzo dobra opcja do odbudowy i startu z niewielkim gospodarstwem, chociaż cena mnie mało zachęca, no ale jednak staram się ją zrozumieć, bo samego sprzętu i maszyn jest tutaj na spore kwoty, więc nie ma co oczekiwać, że ktoś to odda za pół darmo.
No a skoro sprzęt już tutaj jest, podwórko jest na tyle duże, a budynków wiat i garaży jest na tyle, że wszystko się mieści, to grzechem byłoby tego nie wykorzystać i nie prowadzić choćby jakiegoś małego gospodarstwa. I tak, spodziewam się, że w dzisiejszych czasach mało opłacalne jest prowadzenie tak małego gospodarstwa, ale jeśli ktoś by to robił bardziej z pasji i zamiłowania oraz w ramach luźnego czasu, to dlaczego nie? Uważam, że jeśli by to nie przynosiło jedynie strat, a na swoje potrzeby na pewno nie będzie takich przynosiło, bo przecież mając swojego pola trochę, a wiem, że do tego gospodarstwa należy kilka hektarów pól uprawnych, mając statko swoich kur, jakieś świnki, no to przecież człowiek by był samowystarczalny, a całą nadwyżkę upraw czy hodowli przecież zawsze można sprzedać. No i w związku z tym jest to według mnie propozycja bardzo do przemyślenia, ale zobaczymy jeszcze, jak wygląda ta kolejna działka, no i może jeszcze coś innego w międzyczasie się pokaże. Tak więc decyzji na pewno nie podejmę od razu, bo chciałbym to dobrze przemyśleć. A co do samych budynków, jak widzicie, większość w bardzo ładnym stanie, nic na pierwszy rzut oka nie wymaga remontu od zaraz. Elektryka wszędzie działa, więc zakładam, że w domu mieszkalnym będzie tak samo albo i lepiej. Widzę woda i kanalizacja wszędzie porobiona, wydaje się, że ktoś o to mocno dbał. No i sam stan maszyn, ciągniki wyglądają przecież niewiele gorzej, jak z fabryki wyjechały. Więc to mówi samo za siebie. No ale jak wyżej, jadę zaraz dalej i zobaczymy. Ta dmuchawa z tą żmijką to też bardzo fajna opcja, bo wnioskuję, że na strychu można magazynować zbiory. Więc też kolejna super sprawa. Szkoda tylko, że nie wiem, które dokładnie pola przynależą do tego gospodarstwa, no ale z drugiej strony w okolicy tyle śniegu tu jest, że i tak nie byłoby widać, więc na to jeszcze może przyjdzie czas. Tak czy inaczej, podoba mi się bardzo. Możecie napisać, co wy o tym sądzicie. Co byście na moim miejscu zrobili z takim gospodarstwem, zakładając, żebym się zdecydował akurat na to? Czy poszlibyście w jakąś hodowlę zwierząt, czy raczej odpuścili, a zrobili na przykład tunele foliowe i postawili na jakieś warzywa? Oczywiście to też zależy od wielu czynników, choćby od tego, jaka ziemia tutaj jest i do jakich upraw się najbardziej nadaje. No ale to są kwestie do dowiadywania się na później, bo podejrzewam, opcji będzie tu wiele. Reasumując, naprawdę mi się podoba, jednak musiałbym trochę gotówki dozbierać, a to wiadomo wiąże się z tym, że jest ryzyko, że ktoś wcześniej to kupi. Ewentualnie mógłbym dobrać coś kredytu na tę nieruchomość, ale wtedy musiałbym postawić troszkę bardziej na dochód z gospodarstwa, tak aby mieć pewność, że będzie na jakąś część raty kredytu zarabiało, ale myślę, że to też nie byłby problem dla mnie.
Okej, to ja sobie tutaj jeszcze na spokojnie w chwili ciszy pobiegam, pooglądam wokoło, jak to wygląda i następnie ruszamy i jedziemy zobaczyć te drugie siedlisko. Kamerkę zostawię włączoną, może ktoś będzie miał chęć sobie ze mną w ciszy pooglądać jeszcze okolice. A za momentu ruszamy dalej poldolotem. No i dobra, bo nie nagrywałem całej drogi, bo materiał miałby kilkadziesiąt minut, a nie o to przecież chodzi. Jestem już blisko i powiem wam, że te okolice tutaj równie ciekawe jak tam. Tutaj widzę po prawej stronie jakieś budynki stoją po starym PGR-ze jakby, a przynajmniej tak to wygląda. Tak więc zapewne wioska jest też większa, bo przecież ktoś tutaj kiedyś musiał pracować. Chociaż może i nadal jest to czynny obiekt, bo w okolicy nie widziałem żadnego nowego wielkiego gospodarstwa, więc kto wie. A tymczasem jesteśmy na miejscu. Krzysiu z nawigacji mówi, że tu po prawej stronie by to się znajdowało, więc zaparkuję przy drodze i idziemy. No ale pierwsze wrażenie nie jest aż tak wow, jak przy tamtym gospodarstwie, ale oczywiście mogę się mylić. Zobaczymy, jak pooglądamy.
Dobra, co my tutaj mamy? Trzeba wejść bramą chyba, bo przy furtce tyle zmarzniętego śniegu, że nie da się jej ruszyć. Ono i brama się dała otworzyć, więc można wejść. Kurczę, ale zaskoczony jestem, że w tych okolicach aż tyle tego białego czegoś nabdało. U nas pod Złotoryją to bardzo nie ma go. Okej, działka widzę całkiem spora, ale niestety prawa strona w ogóle nie zabudowana, ale może to w sumie plus? Szłoby coś po swojemu zbudować i nie byłoby szkoda burzyć nic. Ale patrzcie, tutaj znowu jest jakaś wiata i budynek gospodarczy połączony z jakąś stodołą, no i w zasadzie chyba z domem mieszkalnym też. Nie najgorzej to wygląda. Trochę graciarni też jest, ale to wiadomo. Kupując i decydując się na taką nieruchomość, trzeba mieć świadomość, że może się znajdować na niej wszystko, nawet rzeczy, których byśmy się w życiu nie spodziewali. No a tutaj kurczę, troszkę pusto jest. Takie mam mieszane uczucia, bo spodziewałem się, że chociaż jeszcze jeden budynek będzie, a przynajmniej tak to na zdjęciach wyglądało, więc wychodzi, że ktoś je bardzo sprytnie zrobił. Zdjęcia były z jesieni robione w ogłoszeniu, ale były na nich te pola też pokazane z tyłu, które należą do tej właśnie nieruchomości. Ale teraz jak śnieg jest, to w sumie nie widać co, gdzie i jak. No ale z tego co pamiętam, to było tego jakoś trochę ponad 1 hektar, więc nie za dużo. Ale jak to się mówi, lepszy ryc niż nic. Tak czy inaczej nie oczarowała mnie ta nieruchomość tak jak poprzednia, ale za to cena jest atrakcyjna, bo ponad połowę mniejsza niż tamta. Ale z kolei mamy mniej budynków, mniej pola, mniejszą działkę. A z plusów to jest pole do popisu przy budowie gospodarki, no ale kolejna kwestia, że ja to jestem taki klimatem starodawny, to pewnie chciałbym zachować klimat tych miejsc i nie budować nic w stylu nowoczesnym, a to z kolei może być trudne. No, sam nie wiem, muszę to przemyśleć, a tak jak mówiłem, że może jeszcze jakieś ogłoszenie się znajdzie. Zatem teraz chyba kończę tutaj oglądanie i wracam do domu, bo zaraz się ciemno zacznie robić, a za jakiś czas wybiorę się oglądać dalej, o ile będzie co. Albo może poczekam na roztopy śniegu i wybiorę się jeszcze raz zobaczyć te pierwsze miejsce, jak będzie więcej widać. Tak więc moje stanowisko w tej sprawie na ten moment znacie. Postaram się wrzucić jakieś informacje w kolejnym odcinku. A tymczasem jeśli ktoś oglądał i wytrzymał ze mną do końca, to serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza, ponieważ pomaga mi to rozwinąć kanał, a was nie kosztuje absolutnie nic. Będę wam bardzo wdzięczny za pomoc. A teraz życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!